Słuchasz podcastu DeNeves, gdzie bez owijania w bawełnę mówimy o zdrowiu, psychologii, pieniądzach, organizacji wydarzeń i życiu za granicą. Prowadzącą jest Agnieszka De Neve, właścicielka De Neve International, filantropka, inwestorka oraz ambasadorka Forever Living Products. Zapraszamy.
Witaj w kolejnym odcinku podcastu DeNeves. Od marca spotykać się będziemy dwa razy w miesiącu. Raz w miesiącu będziesz się spotykać z moim gościem, natomiast w kolejnych tygodniach ze mną i z moimi przemyśleniami. Czy przyzwyczaiłaś się już trochę do tego, że moje podcasty są odrobinę kontrowersyjne? To dzisiaj pojadę po całości, mając nadzieję, że spojrzysz na ten temat, o którym dzisiaj będę mówić, troszeczkę inaczej. A o czym będę mówić? Będę mówić o luksusie. I często luksus kojarzy nam się z drogimi samochodami, ubraniami, domami, wakacjami na jachcie, wiecie, w kieliszku Moet, piękna pogoda, egzotyczne kraje i tak dalej, i tak dalej. Czy zastanawiałaś się kiedyś nad tym, czy osoby, które na przykład publikują takie zdjęcia albo właśnie mm, widać, że ubierają się czy noszą dobra luksusowe, naprawdę na to stać, czy to są pozory? Otóż ja często spotykam się z tym, że ktoś ma na sobie, wiecie, na piersiach Gucci, torebkę Louis Vuitton, um, buty od Louboutin, biżuterię od Chanel, a kiedy zaczynamy rozmawiać na temat finansów, okazuje się, że to wszystko jest albo na kredyt, albo z oszczędności miesięcznych, rocznych, czasami nawet kilkuletnich. Szukając też inspiracji do tego odcinka, przeglądałam jeden z portalów społecznościowych i zobaczyłam coś, co mnie bardzo mocno uderzyło. Otóż była tam informacja na temat właściciela Louis Vuitton. I co zobaczyłam? Zobaczyłam opis, że właściciel Louis Vuitton jest jednym z najbogatszych i najbardziej wpływowych osób na świecie. A w jaki sposób doszedł do tego momentu? Otóż doszedł do tego statutu, do tego, do tej pozycji, sprzedając dobra luksusowe osobom, które są spłukane. I to mnie bardzo, bardzo uderzyło. Oczywiście każdy z nas definiuje luksus inaczej. Natomiast im częściej spotykam się z milionerami, multimilionerami na konferencjach, czy też tymi, którzy są moimi klientami, czy osobami, od których uczę się, edukuję się finansowo, tym częściej słyszę definicję luksusu, która niekoniecznie jest tym samym, co gdzieś tam mamy zakodowane, czy z czym um, jako pierwsze nam się kojarzy luksus. Czyli um, często słyszę, że um, luksus to jest coś więcej niż drogie przedmioty czy ekstrawaganckie doznania. Luksus to jest stan umysłu, sposób patrzenia na świat pełen piękna, komfortu, wyrafinowania.
Luksus to jest też możliwość tego, że w dzisiejszym czasie pośpiechu, zgiełku życia codziennego możesz sobie pozwolić na chwilę spokoju, takiego prawdziwego relaksu, zanurzenie się w przyjemnym zapachu świeżo parzonej kawy o poranku, picie tej kawy, rozkoszowanie się nią, delektowanie tyle czasu, ile chcesz, podziwianie zachodu słońca nad horyzontem bez pośpiechu. Że luksus to też możliwość czerpania radości z takich prostych przyjemności, właśnie jak na przykład ta kawa, czy spacer po parku w towarzystwie ukochanej osoby, czy delektowanie się smakiem ulubionego deseru bez wyrzutów sumienia. Czyli to są takie małe, codzienne przyjemności, które sprawiają, że życie staje się pełniejsze i bardziej wartościowe. Obserwuję to też teraz podróżując po świecie i zostając na przykład w hotelach pięciogwiazdkowych, że właśnie to pojęcie luksusu zaczyna się troszeczkę zmieniać nawet właśnie w przemyśle M I C E czy, czy w hotelarstwie. Czyli coraz częściej odchodzi się od takiego bijącego po oczach luksusu, wiesz, złote dodatki, czy bardzo, bardzo drogie meble, które widać, że kosztowały tysiące dolarów czy, czy euro, marmur w każdym możliwym miejscu i tak dalej, i tak dalej. A bardziej idzie się w tą stronę tworzenia takiego domu poza domem dla gości. Czyli miejsca, gdzie gość czuje się komfortowo, przyjaźnie, a nie boi się, czy dotknie jakiegoś wazonu i zostanie mu doliczone tysiące euro do, do rachunku. Oczywiście tutaj troszeczkę przesadzam, ale mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodzi. Tworzenie takiej domowej atmosfery, takiego miejsca, gdzie faktycznie możesz jako gość czuć się swobodnie, nikt na ciebie nie naskakuje, jesteś no po prostu w pełni wolny czy wolna i możesz robić to, na co masz ochotę, w, w takim stroju, na jaki masz ochotę. Czyli jeżeli masz ochotę zejść na śniadanie w piżamie czy w mm, szlafroku, to po prostu jest na to przyzwolenie. Nikt się na ciebie dziwnie nie będzie patrzył albo nie powie ci, że na przykład w klapkach nie możesz zejść na śniadanie, bo to jest bardzo piękne, wyrafinowane miejsce i tak dalej, i tak dalej. Więc cieszy mnie, że w Polsce też zaczynają się pojawiać takie miejsca i że rozumienie luksusu troszeczkę się zmienia, bo tak jak mówię, pewne rzeczy są tylko i wyłącznie na pozór. Bo co ci z tego, że masz Rolexa na nadgarstku, jak on ci dalej pokazuje, kiedy jest twoja przerwa obiadowa i kiedy twoja przerwa obiadowa się kończy. Okej, to kiedy w takim razie decydować się na dobra luksusowe i skąd masz wiedzieć, że cię na nie stać? Oczywiście wszystko jest dla ludzi. Ja tutaj absolutnie nie neguję, jeżeli ktoś lubi konkretne markowe produkty. Tak jak mówię, wszystko jest dla ludzi. Chodzi bardziej o to, żeby to nie było kosztem Twoich ciężko zarobionych pieniędzy i żebyś spojrzała też trochę na ten temat z innej perspektywy, może przyjrzała się właśnie temu tematowi z innej strony i zastanowiła się przed następnymi zakupami, Czy to dobra luksusowego, czy jakichkolwiek innych zakupów. To może być na przykład, nie wiem, większy zakup typu telewizor, czy, czy nowa sofa do y, salonu, cokolwiek, co po prostu wymaga trochę większego nakładu pieniędzy. I skąd właśnie masz wiedzieć, że Cię na to stać? Odpowiedz sobie na takie trzy proste pytania. Czy możesz kupić daną rzecz natychmiast trzy razy? Czyli w momencie, kiedy jesteś w sklepie, czy możesz sobie pozwolić na to, żeby kupić na przykład trzy e, takie same sofy, albo trzy telewizory, albo trzy torebki Louis Vuitton, em, cokolwiek. Jeżeli jesteś w stanie pokryć trzykrotność danego mm, zakupu, to znaczy, że Cię stać na tą rzecz. Druga rzecz, drugie pytanie. Czy masz nadwyżkę z inwestycji? Czy pieniądze, które wydajesz, to są właśnie te, które ciężko zapracowałaś w swojej firmie czy, czy, czy na etacie? Czy jest to nadwyżka z inwestycji, czyli pieniądze po prostu takie, które są mm, dla Ciebie wolne, są dodatkiem, zapracowały same na siebie? Jeżeli tak, to jak najbardziej możesz je wydać właśnie na jakieś swoje przyjemności czy mm, rzeczy, które chcesz kupić dodatkowo. Trzecim pytaniem jest pytanie, czy dany zakup nie nadszarpuje Twojego budżetu domowego i czy przysłowiowo możesz te pieniądze spalić w piecu. Jeżeli możesz je przysłowiowo spalić w piecu, to okej, możesz założyć, że stać Cię mm, na daną rzecz. Więc jeżeli na powyższe pytania odpowiedziałaś nie, to zastanów się, czy nie lepiej te pieniądze, które chcesz wydać, zainwestować w coś, co je pomnoży. I wtedy faktycznie z tych nadwyżek inwestycyjnych kupić sobie to, na co miałaś ochotę. Jeżeli natomiast stać Cię na taki zakup, super, ale zastanów się, co dla Ciebie oznacza ta metka czy logo. Czy to jest naprawdę tak bardzo istotne, żeby dana rzecz, którą kupujesz, właśnie była markowa, czy może lepiej zainwestować na przykład w ubrania szyte na miarę, które będą dla Ciebie idealne, będą na Ciebie idealnie pasować, będą na Tobie idealnie leżeć. Albo na przykład kupić torebkę zrobioną przez umiejętnego kaletnika. Zamiast mieć logo, nie wiem, przypuszczalnie Chanel, po prostu kupisz porządną torebkę skórzaną, która została zrobiona przez osobę, która faktycznie ma pojęcie na temat tego, co robi. Wiesz, że ten produkt jest wykonany etycznie, wiesz, gdzie jest wykonany, wiesz, do kogo te pieniądze też idą, w jaki sposób są rozdystrybuowane i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj jest pytanie właśnie, czy ym, jest dla Ciebie to tak bardzo istotne, że na przykład kupujesz właśnie produkt markowy, czy może po prostu chcesz coś, co będzie mm, przeżywało Ciebie, twoje, Twoje dzieci i następne generacje. To jest też ciekawe pytanie, które ja sobie często zadaję, właśnie stając przed wyborem dóbr luksusowych, czy mm, czegoś, co jest szyte dokładnie na miarę pode mnie i pod moje oczekiwania.
Więc to jest jedno z pytań. Natomiast wróćmy do mm, oznaki statutu i zamożności. Otóż osoby, z którymi rozmawiam, które są bardzo zamożne, które, tak jak powiedziałam, są milionerami, multimilionerami, mówią, że dla nich oznaką statutu nie są właśnie drogie samochody, buty, domy czy biżuteria, a właśnie czas, w którym robisz to, co chcesz. Wolność wyborów, czyli jeżeli na przykład masz ochotę na super, świetną, fancy restaurację, obiad po prostu za tysiąc złotych, to jesteś w stanie to zrobić. Ale jeżeli masz ochotę na McDonalda, to idziesz do McDonalda i po prostu wydajesz te pieniądze. Nie dlatego, że musisz jeść w danym miejscu, tylko dlatego, że chcesz. Ta wolność wyboru to jest właśnie oznaka luksusu. Kolejną oznaką luksusu jest to, że mieszkasz tam, gdzie chcesz i kiedy chcesz. Czyli na przykład Twoja mm, praca wymaga na przykład tylko i wyłącznie dostępu do internetu i laptopa, albo jesteś w stanie zostawić swoją firmę, zostawić swoje jakieś tam dochody na chwilę i po prostu przemieszczać się po świecie tak, jak masz ochotę. To jest, to jest oznaką luksusu. Kolejną rzeczą jest to, że ubierasz się tak, jak chcesz. Tak, jak Ci się podoba. Nie patrzysz na modę, nie patrzysz na to, co teraz się dzieje na świecie, jak ludzie wyglądają i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu ubierasz to, na co masz ochotę w danym dniu. To jest wolność i to jest właśnie luksus w rozumieniu osób, z którymi rozmawiam. Popatrz na na przykład Marka Zuckerberga albo Steve'a Jobsa. To są osoby, które nie poświęcają aż tak bardzo uwagi swojej mm, fizyczności temu, co mają na siebie założyć. Dlaczego? Dlatego, że na przykład mówią, że wolą ten czas i tą przestrzeń umysłową poświęcić na nowe produkty czy, czy nowe rozwiązania, zamiast właśnie zastanawiać się nad tym, jaką koszulkę czy, czy jaki garnitur mają sobie kupić na następne przyjęcie, czy cokolwiek innego, tak? Abstrahując od tego, że też mają od tego ludzi, którzy ich ubierają czy ubierali, ale tak na co dzień po prostu wolą skupiać się na innych rzeczach i przywiązują uwagę do innych rzeczy, na przykład wypicia kawy spokojnie rano przez godzinę, zamiast właśnie zastanawiania się, czy dany markowy um, ciuch zrobi wrażenie na kimś innym. Więc um, powtórzę to jeszcze raz, bo chciałabym, żeby to właśnie fajnie wybrzmiało. To, że posiadasz Rolexa, nie oznacza, że jesteś osobą zamożną. A to, że nie posiadasz Rolexa, nie oznacza, że jesteś osobą biedną.
Czasami posiadanie dóbr luksusowych oznacza tylko tyle, że nie potrafisz dobrze zarządzać swoimi finansami. Mam nadzieję, że w ciągu ostatnich dziesięciu minut troszeczkę spowodowałam, że spojrzysz na ten temat luksusu z innej strony i zastanowisz się następnym razem, czy naprawdę warto, czy może lepiej na przykład zainwestować albo właśnie zainwestować w pracę kogoś, kto mm, wykona dany produkt dokładnie według Twoich specyfikacji. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek, który będzie za dwa tygodnie, tym razem z gościem. Kto tym gościem będzie, jeszcze Ci nie powiem, ale już bardzo serdecznie Cię zapraszam na rozmowę z niesamowicie ciekawą osobą. Do zobaczenia i dziękuję.